Poranny gość Radia Zachód.
Zaczynamy taką trochę gimnastyką języka, dlatego że nie wszystkim łatwo się wymawia burmistrz Strzelec Krajeńskich. Pan Mateusz Feder, dzień dobry.
Dzień dobry, na pewno jest to rola dla aktora ćwiczenia dykcji.
Żeby tak, spróbuje pan? Burmistrz Strzelec.
Burmistrz Strzelec Krajeńskich.
No, z burmistrzem Trzciela jest trochę podobnie.
Trochę prościej.
Tak, ale trochę prościej, rzeczywiście. Panie burmistrzu, na poważnie, bo oczywiście zaczniemy od sprawy bardzo poważnej, czyli kwestii tego, jak pan widzi najbliższe miesiące w kwestiach cen energii za energię elektryczną. Pytam o to dlatego, że wczoraj między innymi prezydent Gorzowa był na spotkaniu w Warszawie z premierem Mateuszem Morawieckim i no, była mowa o konkretnych rozwiązaniach, że ma być ustanowiona specjalna taryfa za energię dla samorządów. To ma być takie zabezpieczenie miast przed kryzysem energetycznym. Jak pan to widzi?
Znaczy, widzę to, że to była konieczność z tego względu, że patrząc się, jak wyglądały przetargi, rozstrzygały się przetargi na energię elektryczną, to nas tak naprawdę by była podwyżka sześciokrotna, czyli w budżecie 6 razy więcej pieniędzy znaleźć, to by było istne szaleństwo.
A mówimy o jakim rzędzie, jakim kwocie?
W rzędzie, czyli jeśli teraz na przykład za oświetlenie gminy płaciliśmy 260 tysięcy rocznie, to po przetargu byśmy musieli płacić około 1 900 000. Za samo oświetlenie to jest kolosalna różnica, więc w tej chwili gdzieś ten kilowatogodzina to jest koszt około 1800-1900.
No to jest różnica. To jest różnica. Mhm.
To, co proponuje rząd, to jest około 700 zł, więc znacznie mniej, nieco więcej niż teraz, ale znacznie mniej niż jest po przetargach. Trochę szkoda, że dopiero, bo wiemy, to są spółki państwowe, więc można było ewentualnie szybciej zareagować w spółkach, żeby takich cen kolosalnych Enea nie dyktowała, ale lepiej późno niż wcale, więc na pewno jest to rozwiązanie dobre dla samorządu.
No ten szczyt to w ogóle jeszcze podobno nadchodzi, więc to jest tak, że jeżeli chodzi o ceny, bo to od początku roku ma się tak podobno wyjaśnić. Nie wiem, bo różne są wykładnie, ale...
Tak wykładnie, tylko że tu też mówimy o samorządzie, ale też mówimy o tych małych przedsiębiorcach, bo też mamy sygnały od tych najmniejszych szefów firm lokalnych, gdzie mają problemy z rachunkami, więc to też tu ma być rozwiązanie dane im i całe szczęście.
Panie burmistrzu, zmieniając temat, jak droga do Gorzowa ze Strzelec Krajeńskich, bo jechał pan jakieś, ile, 20 minut temu pan jechał?
No, 15 minut temu, no, jak zwykle o tej porze, zresztą już teraz także w każdej godzinie ten odcinek Strzelce Gorzów jest bardzo, bardzo ruchliwy, niebezpieczny, ale mam nadzieję, że niebawem się to zmieni.
Ale widać, że tam, no bo pewne rzeczy pan wie o tym, że są planowane, bo są spotkania w tych sprawach i tak dalej. Natomiast już wjazd do Gorzowa podobno niektórym trudno się połapać i to nie jest problem tych, którzy jadą samochodem, albo ich wina, bo oznakowanie nie jest najlepsze niestety i dużo się zmienia, ale widać już te prace, prawda, przy wlocie do Gorzowa.
Tu przy Gorzowie, a wiemy, że kończy się dokumentacja na rozbudowę i poszerzenie pasów drogowych tego odcinka Strzelce Gorzów, najbardziej ruchliwego, ale również niebawem Generalna Dyrekcja Dróg Krajowych, znaczy niedawno otworzyła, znaczy wybrała firmę Multiconsul, która będzie projektowała ten odcinek Strzelce Krajeńskie, końcówka województwa i mamy nadzieję, że już ta droga 22, która jest naprawdę sfatygowana, nieco zniszczona i niebezpieczna, stanie się już europejską trasą ku przyszłości.
A jak to się ma, panie burmistrzu, do obwodnicy Strzelec Krajeńskich, o której już można by książkę napisać?
Można by książkę napisać, rzeczywiście to jest temat 20-letni i wiem, że 80% mieszkańców Strzelec i gminy jeszcze w to nie wierzy, dopóki nie zobaczą tych prac terenowych, ale to jest rozmową z Generalnej Dyrekcji Dróg Krajowych w Zielonej Górze, która jest inwestorem w tym zadaniu. Wiemy, że już w lipcu został złożony tak zwany ZRID, który pozwoli na to, że będzie można wykonywać wykupy od rolników terenów pod obwodnicę i z informacji uzyskanych w okolicach lutego, marca pierwsze prace się pojawią i wtedy na pewno mieszkańcy już w to uwierzą, więc to jest przyszły rok, marzec, luty, tak jest prognoza.
Mhm. Czyli tak za pół roku plus minus.
Za pół roku już rozpoczną się prace.
Mhm.
To są kwestia dokumentacyjna, która no jest to pewna mitręga, jak w każdym kraju, no muszą być wszystkie rzeczy dograne do końca, ale tu wiemy i nawet mamy informację, że rolnicy, którzy wiedzą, że ten teren stracą, dostali informację, żeby już nie zasiewali pól zimową porą.
Czyli, bo z tym, w związku z tymi ostatnimi informacjami na temat terminów, to tu można powiedzieć, że zgodnie z planem idzie ta procedura.
Tu znaczy, generalnie pierwszy plan był taki, że jesienią się rozpoczną prace, ale no oczywiście projektowo, bo firma jest wybrana, firma Kolas, która wykonuje projekt i będzie budowała.
Mhm.
Pieniądze też są na to zagwarantowane i to najważniejsze, więc i lekka obsunięcie w czasowe jest, ale nie jest to aż tak dramatyczne, jak bywa w przypadku innych budów, czy samorządowych, czy państwowych.
Chyba 1 kwietnia pan sobie zażartował na Facebooku, że już się rozpoczyna budowa, a to był kontekst Baltic Pipe.
Tak, Baltic Pipe, bo były wykopy tak duże jak pod obwodnicę.
My tu mamy pewną nieścisłość, bo niedawno był tutaj burmistrz, przepraszam, wójt Przytocznej, pan Bartłomiej Kucharyk, który mówił o tym, że to na terenie jego gminy jest najdłuższy odcinek gazociągu Baltic Pipe w województwie lubuskim. Co do istoty, to mamy 70 kilometrów tego gazociągu na terenie województwa lubuskiego. Kończy się zaczyna się na północy w pana gminie w Strzelcach Krajeńskich, kończy się gdzieś tam na wschodzie u pana...
Bartłomieja.
Nie, kończy się w Pszczewie.
Pszczewie, dobrze.
Tak, ale pytanie, bo czy pan ustalił, ile u pana na terenie gminy jest tego wodociągu, gazociągu?
No my mamy gazociąg, to jest około 22 km, więc no, ale wiadomo, każdy gospodarz chwali swoje gospodarstwo, więc tutaj Bartłomiej chwalił siebie, a my mówimy, że jest u nas więcej.
Czyli więcej niż w Przytocznej. No dobrze, no ale gazociągu chyba się nie wyciągnie mimo wszystko, jakoś tam nie rozciągnie.
Nie rozciągnie się, jest to odcinek 22-kilometrowy przez gminę Strzelce Krajeńskie.
Ale pytałem w gminie Przytoczna i na przykład rolnicy mówią, że bardzo sprawnie tam u nich przebiegły kwestie formalnościowe, czyli że Gaz System albo przedstawiciele Gaz System po prostu w bardzo szybki i sprawny sposób dogadali się co do odszkodowań za plony, no bo wiadomo było, że trzeba było tam wejść na niektóre pola. A u was jak to wyglądało?
Bardzo podobnie, znaczy w przypadku już pierwszej nitki budowanej kilka lat temu było tak samo, więc to było naprawdę tych protestów rolniczych czy właścicieli działek nie było i w przypadku tego Ostatnich ruchów pod Baltic Pipe również rolnicy nie mieli pretensji, bo no, było to sfinansowane tak, że każdy z tych ludzi był zadowolony, więc protestów społecznych nie było.
Wiadomo było, że pieniądze z tytułu podatku, z tytułu tego, że ten gazociąg przez teren pana gminy przebiega, one będą od początku roku wypłacane, czy jak to jest?
Tak, bo to jak inwestycja rozpoczyna działalność, to jeszcze w roku rozpoczęcia inwestycji podatku nie ma, dopiero od nowego roku, więc od 1 stycznia już ten podatek będzie no, transzowo wpływał do gminy, to jest około no, ponad 2 miliony złotych rocznie. No, w tej chwili przy tych cenach energii chcieliśmy to przeznaczyć w całości na energię, w tej chwili być może uda nam się na jakąś również inwestycję.
Tak, ale to też nie jest jednorazowe, 2 miliony, tylko to są co roku 2 miliony.
To już są co roku pieniądze wpisane twardo w budżecie.
Czyli takie szczęście trochę.
Tak, a jeszcze jak do tego dojdą wiatraki, których w gminie może powstać 50 docelowo, to już zupełnie sytuacja finansowa się znacznie poprawi.
Jeszcze dojdzie obwodnica, to trochę dojdzie.
Ale przejmiemy do utrzymania drogę krajową 22, ten bruk nieszczęsny przez centrum miasta, ale na pewno obwodnica jest najważniejszą inwestycją, na którą czekamy.
Aha.
To jest prawie 100 milionów rządowych przeznaczonych w nasze miasto.
To też drobne inwestycje w gminie trwają i to jest bardzo ważna wiadomość, między innymi dla mieszkańców północnej części województwa w ogóle, dlatego że bardzo długo wyczekiwany, zwłaszcza w te upalne dni lata, inwestycja, czyli to jest rewitalizacja plaży w Długiem?
Tak, rewitalizacja to też jest zadanie, które było przez wielu burmistrzów odkładane, bo wiedząc, że jest to inwestycja na kilka miesięcy, no każdy realizował remonty dróg czy innych zadań w innych miejscowościach. Tu mieliśmy dokumentację gotową, udało się tak, że był program, który finansuje to w 95%, stąd złożyliśmy wniosek do Polskiego Ładu, aby otrzymać pieniądze na to zadanie. No całościowo to jest blisko 5 milionów złotych, ale jest to największa plaża w województwie lubuskim, najdłuższa, najszersza, stąd też po około 5-6 tysięcy mieszkańców tam przyjeżdża, czy z naszej gminy, czy z gmin ościennych. No i po ludzku mówiąc, wstydziliśmy się tego miejsca, no bo one tam pamiętały lata 70., więc nawet przejeżdżając przez Długie często tą głowę odwracałem, żeby się nie patrzeć na te stare chodniki. Teraz już można dumnie powiedzieć, że Długie w końcu wkroczyło w tą erę XXI wieku. To też chodzi, żeby wyglądało to przyzwoicie, rozwiązany jest problem z ubikacjami, bo ich jest znacznie więcej, ale co ważne, mamy nadzieję, że będzie rozwiązany problem z deszczówką, która spływała z drogi 22, która jest wyżej i tworzyła po wielkich ulewach leje w plaży i tak naprawdę przez 2 dni, 3 nie mogła być plaża użytkowana, bo trwała naprawa tej plaży.
Czyli to już jest koniec prac w tej chwili tam.
W tej chwili jest koniec, teraz czekamy na ten efekt finalny, czyli rozkwitnięcie wszystkich roślin, trawa zielona i wtedy już na pewno będzie, no i przede wszystkim ludzie, którzy tam przyjdą. Niemniej jednak już wiemy teraz, że Długie będzie nie tylko okres działało sezonowo, ale również Będzie można spacerować sobie jesienią, zimą, czy nawet morsować.
No trochę szkoda, że nie udało się tego zrobić na wakacje, prawda?
Tylko to było ciężko, bo pieniądze otrzymaliśmy w listopadzie tamtego roku, przetarg rozstrzygnął się w marcu i mogliśmy dać firmie czas do maja, ale to po pierwsze nikt by się nie zgłosił, bo w przetargu tylko zgłosiła się jedna firma, a po drugie cena była tak wielka, żebyśmy na pewno nie podołali, więc lepiej poczekać jeden sezon przecierpieć i później się cieszyć już kolejne sezony w pełni. A trzeba pamiętać, że zdarzyła się wojna, więc też firma, która wygrała przetarg, musiała półtora miesiąca czekać na materiały, aby to zadanie dokończyć.
No niestety się zdarzyło i niestety dalej się zdarza. Panie burmistrzu, drobna rzecz, ale ona myślę, że bardzo będzie cieszyła. Od poniedziałku rozpoczyna swoją działalność, nie wiem jak to nazwać, obiekt nie, po prostu takie miejsce przy szkole podstawowej numer 1, które nazywa się Kiss and Ride, czyli o co chodzi?
Aby pocałować się i pojechać do pracy lub do domu.
Ale ustaliliśmy już, że obowiązku całowania nie ma.
Nie ma, ale wysadzenia dziecka jest na pewno. Chodzi o szkołę podstawową numer 1. Odwieczny problem był, szczególnie w godzinach rannych, gdzie wszyscy rodzice, co naturalne, przywożą swoje pociechy do szkoły i tworzyły się takie zatory, korki. Rozwiążemy to systemowo, czyli będzie można wjechać na bezpieczny parking, dziecko wysiądzie w terenie chodnika i dojdzie albo do nowej części szkoły, albo do starej części szkoły i rodzic bez nerwów wysadzi to dziecko. Oczywiście, jeśli są malutkie dzieciaczki, no to jest parkingi, gdzie można odprowadzić je do szkoły pieszo, ale tu chodzi o te starsze dzieci, które są podwożone, a korkowało się przez to i nieraz musiała policja kilka razy interweniować. No a teraz już to, mamy nadzieję, się rozwiąże w 100%.
Ciekawe, jak szybko wszyscy zrozumieją, jak to ma działać. Dobrze, na koniec, panie burmistrzu, jeszcze jaka jest pana opinia na temat przesunięcia terminu wyborów samorządowych o mniej więcej pół roku?
Generalnie w samorządzie od wielu lat się mówi o tym, że jesień nie jest dobrym czasem na wybory samorządowe z tego względu, że obecny burmistrz konstruuje budżet i ktoś nowy, który wygrywa w okolicach grudnia, wchodzi do urzędu, tak naprawdę ma budżet stworzony przez poprzednika. No i jest w takim pewnym rozkroku decyzyjnym, bo nie ma wpływu na to, co jeśli żeby chodzi o zmianę budżetu. I wiosna, myślę, że jest więcej optymizmu w tej wiośnie, więcej momentu na taką normalną kampanię wyborczą, bo to jest marzec, luty, więc i po pierwsze nie będzie nakładania się tych dwóch wyborów samorządówki na parlamentarne, bo wtedy te płoty i te słupy by chyba nie dały rady.
Samorządówki na parlamentarne. Chyba nie dałyby rady, czyli dobra decyzja.
Ja uważam, że to jest dobra decyzja.
Burmistrz Strzelec Krajeńskich, o teraz mi dobrze wyszło. Mateusz Feder był gościem Radia Zachód. Bardzo dziękuję, panie burmistrzu.
Dziękuję, pozdrawiam Gorzów Wielkopolski, mieszkańców województwa.
Lubuskie, Polska i świat. Jeszcze więcej publicystyki na zachod24.pl.